Nie sądzę, by w moim dzieciństwie był choć jeden moment, w którym delikatnie przypomniano mi, że jestem na drugim miejscu. Nie w dramatyczny sposób, bez rodzinnego spotkania, na którym mi to wyjaśniono. Tylko powolne, ciche kapanie. Tysiące drobnych instrukcji, spojrzeń, decyzji, które szeptały tę samą prawdę. Moja młodsza siostra Brooke potrzebowała więcej. Więcej uwagi, więcej zrozumienia, więcej przebaczenia. I to ode mnie oczekiwano, że je otrzymam. Jeśli coś zepsuła, moja matka Diane patrzyła na mnie i wzdychała. Dlaczego? Jest młodsza, Catherine. Po prostu odpuść. Jeśli Brooke wpadała w złość z powodu zabawki, której używałam, Diane nie karciła jej. Zwracała się do mnie niemal łagodnie i mówiła, wiesz, jaka ona jest. Po prostu jej na to pozwól. Nawet gdy nie chciałem, robiłem to, bo byłem starszy, bo wiedziałem lepiej. Ponieważ upewnili się, że rozumiem, że emocje Brooke mają większe znaczenie niż sprawiedliwość. To nie stało się od razu. To jest rzecz, którą ludzie powinni zrozumieć. To nie była jedna wielka zdrada. To było powolne, ostrożne budowanie świata, w którym moje potrzeby były zawsze opcjonalne. Wzorzec zaczął się wcześnie i nigdy się nie zmienił. Z wiekiem stawał się coraz bardziej skomplikowany. To, co zaczęło się od zabawek i napadów złości, przerodziło się w oczekiwania i zasady, które nigdy nie były jednakowo stosowane. Nie byłam tylko starszą siostrą. Byłam buforem, naprawiaczem, tym, który potrafił to znieść. I w tym cichym, codziennym poświęceniu zaczęłam znikać. Nigdy o tym nie krzyczałam. Nie buntowałam się, nie rzucałam przedmiotami i nie domagałam się bycia widzianą. Dostosowałam się. Nauczyłem się poruszać wokół nastrojów Brooke, jakby była siłą natury. Nauczyłam się oferować ciszę, gdy chciałam mówić. Jak ustąpić, zanim stanie się to walką. Jak się uśmiechać, gdy nie wygrałam. A najgorsze jest to, że wierzyłam, że to czyni mnie silną. To przekonanie towarzyszyło mi w dorosłym życiu. W każdym moim wyborze i w tym, jak oceniałam swoją wartość. Że gdybym tylko potrafiła zachować spokój, udźwignąć ciężar bez narzekania, postrzegaliby mnie inaczej. Nigdy tak nie było. Zanim skończyłem 16 lat, to ciche zrozumienie stało się prawem. Jeśli chciałem czegoś więcej niż telefonu, przyzwoitych ubrań i szansy na niezależność, musiałem sam na to zapracować. Znalazłam więc pracę na weekendy, a potem na zmiany po szkole. Magazynowałam półki, wycierałam stoły, prowadziłam kasy. Pracowałam, bo nikt inny nie chciał mi nic dać i wcześnie nauczyłam się nie prosić. Ale kiedy Brooke skończyła 16 lat, było inaczej. Nie starała się o pracę. Nawet nie udawała, że zależy jej na pieniądzach. W dniu jej urodzin Rick, nasz ojciec, wręczył jej kluczyki do samochodu, a Diane kartę kredytową. Po prostu skup się na nauce, kochanie, powiedziała moja matka, zaczesując włosy Brooke za ucho jak coś z reklamy. Resztą się zajmiemy. To było zdanie, Które nigdy nie pojawiło się w moim życiu. Poradzimy sobie. W college'u ubiegałam się o każde stypendium, jakie mogłam znaleźć. Wciąż brakowało mi pieniędzy, więc pożyczałem. Wynająłem najtańszy pokój, jaki mogłem znaleźć. 5 razy w tygodniu jadłem makaron z pudełka i pracowałem na pół etatu, by utrzymać się na powierzchni. Byłem zmęczony w sposób, którego nie potrafiłem wyjaśnić, ponieważ nikt nigdy o to nie pytał. Tymczasem Brooke dostała się na prywatny uniwersytet. Nie tylko czesne, ale też mieszkanie, artykuły spożywcze, media. Wszystko pokrywali Diane i Rick. Mieszkała w słonecznym apartamencie poza kampusem z białymi zasłonami i balkonem i nigdy nie musiała opuszczać zajęć, ponieważ pracowała podwójnie. A kiedy zapytałem o to Diane tylko raz, delikatnie, jej odpowiedź była spokojna i prosta. Brooke nie jest tak silna jak ty, Catherine. Potrzebuje więcej wsparcia. Ta linia była kręgosłupem ich logiki, podstawą każdego nierównego wyboru. Nie miało znaczenia, jak bardzo walczyłam. Liczyło się to, że mogłam to przetrwać. I przetrwałam. W tym tkwił problem. Kiedy Brooke skończyły się pieniądze, wpłacili za nią kaucję. Kiedy rozbiła samochód, wymienili go na nowy. Kiedy przekroczyła limit na karcie kredytowej, kupując rzeczy, których nie potrzebowała, Rick zapłacił, nawet nie marszcząc brwi. Kiedy dostałem niespodziewany rachunek za leczenie, pilny, przerażający, zadzwoniłem do domu z walącym sercem, myśląc, że może tylko ten jeden raz. Diane westchnęła i powiedziała: chciałabym pomóc, kochanie, ale mamy teraz napięty budżet. Poradzisz sobie. Zawsze sobie radziłam. I zawsze mi na to pozwalali. W końcu przestałam prosić. Nie tylko o pomoc, ale o uwagę. O opiekę. O uznanie. Przestałem oczekiwać, że będę kimś, o kogo warto się martwić. I w jakiś sposób im to ułatwiło. Kiedy Dan Myers się oświadczył, nie płakałam. Śmiałam się. Nie dlatego, że mi nie zależało, ale dlatego, że nie spodziewałam się, że ktoś wybierze mnie z taką pewnością. To była cicha chwila, tylko my dwoje, w deszczowe popołudnie. I w jakiś sposób poczułem, że w końcu zostałem zauważony. Przez pierwsze kilka tygodni żyłam w tym cieple. Planowanie ślubu było surrealistyczne, jakbym wkroczyła w czyjeś życie. Życie, w którym mogłam być w centrum czegoś bez poczucia winy. Ale w miarę zbliżania się daty coś się zmieniło. Na początku subtelnie. Diane, moja matka, zaczęła wzdychać w ten swój wyćwiczony sposób. Za każdym razem, gdy wspominaliśmy o kosztach cateringu lub kwiatów, przechylała głowę, a jej miękki głos był nieco zbyt wyważony. Wesela są teraz takie drogie. Naprawdę szkoda wydawać tyle na jeden dzień. Nie próbowała mi tego wyperswadować. Chciała tylko, abym czuła się winna, że świętowałam. Rick, mój ojciec, był cichszy, ale nie mniej precyzyjny. Ostatnio trochę się poświęcamy, powiedział pewnego wieczoru, patrząc na swój kieliszek wina.
Sprawy nie są tak łatwe jak kiedyś. Ale wiesz, że robimy, co możemy. Brooks miał ciężki rok. Nic nie powiedziałem. Po prostu skinąłem głową, tak jak zawsze. Ale coś w mojej klatce piersiowej się zacisnęło. Brooke nie starała się ukryć tego, co czuła. Przewracała oczami za każdym razem, gdy pojawiał się temat ślubu, głośno komentowała, jak śmieszne są sukienki dla druhen i szydziła, gdy ktoś wspominał o rejestrze. Żartowała nawet, że zachowuje się jak księżniczka, gdy płakałam podczas degustacji tortu. Ale najgłębsze było spojrzenie na jej twarz, gdy ktoś poświęcał mi całą swoją uwagę. Jakby moje szczęście było zagrożeniem. Jakby moja radość kradła tlen, który według niej należał do niej. Dan zauważył to pierwszy. Pewnego wieczoru, gdy obsesyjnie analizowałam plan miejsc siedzących, stanął naprzeciwko mnie ze złożonymi rękami. Jego głos był spokojny, ale było w nim coś nowego. Zamierzają coś wyciągnąć, powiedział. Spojrzałem w górę. Kto, twoi rodzice? Powiedział prosto. Potrząsnąłem głową, próbując się roześmiać. Dan, daj spokój. Na pewno potrafią być samolubni, ale to nasz ślub. Nie zrujnowaliby naszego ślubu. Nie odpowiedział od razu. Po prostu przyglądał mi się uważnie. Potem sięgnął do marynarki, wyciągnął zapieczętowaną białą kopertę i położył ją na stole. Na wszelki wypadek, powiedział. Nie zapytałam, co jest w środku. Po prostu na nią spojrzałam. Po raz pierwszy zastanawiałam się, czy Dan miał rację. Poranek przed ślubem był zbyt cichy. Ten rodzaj ciszy, który sprawia, że myślisz, że może, tylko może, wszystko pójdzie dobrze. Niebo było czyste. Kwiaciarnia przyjechała wcześnie. Moja sukienka pasowała tak, jakby zawsze była dla mnie stworzona. Po raz pierwszy od lat pozwoliłam sobie uwierzyć, że mogę mieć coś pięknego. Diane przywitała mnie ciepłym uśmiechem i filiżanką herbaty, jakbyśmy robiły to cały czas. Wygładziła moje włosy, tak jak robiła to, gdy miałam 5 lat. Wyglądasz cudownie, Catherine, powiedziała. Naprawdę. Nawet Brooke się powstrzymała. Nie przewróciła oczami. Nie westchnęła. Prawie nic nie powiedziała. Uznałem to za postęp. Ceremonia była miękka i pełna, przysięgi wypowiadane przez wstrzymany oddech, oczy błyszczące w świetle. Powietrze było gęste od róż, szampana i czegoś, na co nie wiedziałem, że czekałem, cichej aprobaty. Moja matka klaskała podczas toastów. Ojciec tańczył ze mną. Brooke siedziała przy oknie i nie narzekała, gdy muzyka stała się głośna. To było wszystko, czego nie wiedziałem, że chcę, chwila, w której nie byłem tylko tolerowany, byłem widziany. A potem była kartka. Znalazłam ją tuż przed przejściem do ołtarza, schowaną w moim bukiecie.
Mała koperta w kolorze kości słoniowej z moim imieniem napisanym odręcznie przez Diane. W środku znajdowała się krótka wiadomość. Bez względu na wszystko, jesteś naszą córką i jesteś kochana. Mamo, to było niejasne, proste, ale w jakiś sposób coś we mnie otworzyło. Przez chwilę pomyślałam, że może ona mnie widzi. Nie jako cień Brooke. Nie jako tę silną, która nigdy o nic nie prosiła. Po prostu mnie. Więc kiedy zagrała muzyka, a pokój wypełnił się ludźmi, których kochałam, pozwoliłam sobie ulec iluzji. Uśmiechałam się tak mocno, że bolały mnie policzki. Tańczyłam, aż bolały mnie stopy. Trzymałam Daną za rękę jak linę ratunkową. Powiedziałam sobie, że nie miałam racji martwiąc się. Zmienili się. Musieli się zmienić. Bo na pewno nikt nie udawałby tak doskonale tylko po to, by wszystko zburzyć. Stało się to tuż po pierwszym tańcu. Zespół zrobił krótką przerwę. W pokoju ucichły rozmowy i brzęk szkła. Wciąż byłem rozgrzany od muzyki, trochę zdyszany, policzki zarumienione od wirowania z Danem pod światłami. Wtedy Diane dotknęła mojego ramienia. Uśmiechała się zbyt promiennie, rodzaj uśmiechu, który oznaczał, że miała zamiar powiedzieć coś, co wiedziała, że mi się nie spodoba, ale myślała, że i tak to zaakceptuje. Chodź ze mną na chwilę, powiedziała łagodnym głosem, z lekkimi dłońmi. Poszedłem za nią do kąta w pobliżu baru. Z dala od gości, gdzie świece migotały słabo. Wzięła moje dłonie w swoje i ścisnęła je, jakby miała coś pięknego do przekazania. Wyglądasz promiennie, powiedziała niemal szeptem. To piękny wieczór. Czekałem. Przerwa nie była przypadkowa. Była celowa. Potem nachyliła się, a jej głos był na tyle cichy, że nikt inny nie usłyszał. Zatrzymujemy pieniądze na prezent. Brooke potrzebuje ich bardziej niż ty. Przez chwilę nie mogłem nic powiedzieć. Myślałem, że może źle zrozumiałem, że powiedziała coś zupełnie innego, coś nieszkodliwego. Ale sposób, w jaki się uśmiechała, jakby właśnie przekazała mi błogosławieństwo, powiedział mi, że słyszałem ją dokładnie. Przepraszam, zapytałem w końcu. Westchnęła, jakby to było dla niej trudne. Kochanie, nie potrzebujesz tego, powiedziała. Masz teraz Daną. Budujecie wspólne życie. Brooke walczy i to sprawiedliwe, że dostaje trochę pomocy. Moje palce stały się zimne. Szum recepcji zamienił się w niski dran za mną. Wciąż trzymałem jej dłonie i nienawidziłem tego, że jeszcze się nie odsunąłem. Nie dotykałaś tych pieniędzy, powiedziałem. Mój głos był niski, płaski. Diane za tylko raz. Jej uśmiech nie zniknął, ale coś się w nim zaostrzyło. Jesteśmy twoimi rodzicami, powiedziała, jakby to wszystko wyjaśniało. W tej rodzinie pomagamy sobie nawzajem. Wtedy zrozumiałem. To nie było nieporozumienie. To nie była chwilowa ślepota czy błąd w ocenie sytuacji. Dokładnie w to wierzyła.
Że jestem zasobem, który można wykorzystać. Że potrzeby Brooke zawsze będą ważniejsze niż moje własne. I nawet tutaj, nawet w dniu mojego ślubu, mojej radości, mojej uroczystości, mojej chwili, wciąż oczekiwała, że ją oddam, tak jak zawsze. Nie wiedziałam, że stoi za mną, dopóki nie usłyszałam jego głosu. Był cichy, miarowy, ale było w nim coś, co sprawiło, że powietrze się zatrzymało. Dobrze, że to zaplanowaliśmy, powiedział Dan. Odwróciłem się. Był spokojny, ręce trzymał w kieszeniach, a wzrok miał skierowany na Diane. Nie był zły, nie zaskoczony, po prostu gotowy. Jej uśmiech nieznacznie osłabł. Co masz na myśli? Zapytała, wciąż trzymając się swojego wyrazu twarzy, jakby to mogło ją ochronić. Dan nie odpowiedział od razu. Zamiast tego sięgnął do kurtki i wyciągnął kopertę. Tę, którą dał mi kilka tygodni temu, tę, której nie otworzyłam. Trzymał ją między dwoma palcami i wyciągnął do niej jak ofiarę. Śmiało, powiedział. Otwórz ją. Rick dołączył do nas. Stał tuż za Diane ze skrzyżowanymi ramionami i zaciśniętą szczęką. Jego oczy zweziły się na Daną, jakby go oceniał, ale nic nie powiedział. Diane zawahała się, po czym wzięła kopertę ze starannie wyćwiczoną gracją. Wsunęła paznokieć pod klapkę i wyciągnęła stos papierów. Patrzyłem, jak skanuje pierwszą stronę. Ręce jej się nie trzęsły, jeszcze nie, ale widziałem spokój na jej twarzy. Zaciśnięte usta. Sposób, w jaki jej oddech zatrzymał się w połowie drugiego akapitu. Rick pochylił się, by czytać ponad jej ramieniem. Zmarszczył brwi. Co to do cholery jest? Zapytał. Głos Daną nie podniósł się. Nie musiał. To poświadczona notarialnie deklaracja prawna, powiedział. Podpisana 3 tygodnie temu. Stwierdza, że wszystkie prezenty ślubne, pieniężne lub inne, są prawnie własnością Catherine i mnie. Diane za. Dan kontynuował. Wszelkie próby wstrzymania, przekierowania lub uzyskania dostępu do tych funduszy bez naszej zgody stanowią kradzież i będą ścigane. Później zapadła cisza, którą można było się udławić. Diane patrzyła na mnie teraz nie ze słodyczą, nie z tą łagodną protekcjonalnością, ale z błyskiem czegoś, czego wcześniej u niej nie widziałem. Niepewność. Nie postawiłbyś nas przed sądem, powiedziała ledwie szeptem. Jesteśmy rodziną. Dan uśmiechnął się, lekko, opanowanie. Zrobiłbym to, powiedział. I zrobiłby to. Widziałam to w jego postawie. Niewyzywający, nie zły. Po prostu niezachwiany. Wyznaczył granicę i nie pozwolił im jej przekroczyć. Usta Rykę otworzyły się, a potem znów zamknęły. Nie odezwałem się. Nie musiałem. Po raz pierwszy nie byłem tym, który wyjaśnia, broni lub łagodzi cios. Po prostu stałam obok mojego męża i pozwoliłam im usiąść z rzeczywistością, której nigdy się nie spodziewali, że posunęli się za daleko. I że ktoś w końcu odepchnął. Cisza nie trwała długo.
Brooke wystąpiła naprzód, jej obcasy zbyt ostro uderzały o podłogę. Jej twarz była zarumieniona, usta zaciśnięte, a oczy szeroko otwarte z niedowierzania. Spojrzała na kopertę w dłoni Diane i nieczytelny wyraz twarzy daną. Potem pękła. To niesprawiedliwe. Krzyknęła, a jej głos był na tyle ostry, by przeciąć szkło. Jesteś teraz mężatką, Kate. Nie potrzebujesz nawet tych pieniędzy. Masz męża, przyszłość, wszystko, a ja nie mam nic. Jej głos podnosił się z każdym słowem, każde zdanie było bardziej zdyszane od poprzedniego. Walczę. A ciebie to nawet nie obchodzi. Nie odpowiedziałem. Po prostu ją obserwowałem. Po raz pierwszy nie czułem złości. Nie czułem szoku. Poczułem coś zimniejszego, ponieważ w tym momencie dotarło do mnie, że mówiła poważnie. Nie rzucała się na mnie. Nie manipulowała mną. Nie wpadała w złość, by postawić na swoim. Naprawdę, głęboko wierzyła, że ma prawo do tego, co moje. Do pieniędzy. Do chwili. Do wszystkiego, co miałem, a czego ona nie miała, ponieważ zawsze tak było. Jej ból, prawdziwy lub wyimaginowany, liczył się bardziej niż moje granice. Jej walka, z własnej winy lub nie, była zawsze ważniejsza niż moja stabilność. Przez lata miałem nadzieję, że z tego wyrośnie. Że pewnego dnia obudzi się i zrozumie, że nie jest centrum wszechświata. Że przestanie prosić. Że w końcu nauczy się sama dźwigać swój ciężar. Ale kiedy patrzyłem na nią teraz, drżące ramiona, zaciśnięte pięści, łzy spływające po jej twarzy jak u dziecka, któremu odmówiono deseru. Znałem prawdę. Ona nigdy się nie zmieni i miałem dość czekania na nią. Rick podszedł tak szybko, że zaskoczył nawet Diane. Jego twarz była czerwona, usta zaciśnięte, a oczy twarde jak kamień. Przez chwilę wyglądał, jakby miał wybuchnąć nie tylko gniewem, ale czymś głębszym. Czymś zranionym. Nigdy się ciebie tak nie wstydziłem, splunął. Nigdy w życiu. Nie poruszyłem się. Nie wzdrygnęłam się, nie skuliłam, nie odwróciłam wzroku. Spojrzałam mu w oczy ze spokojem, na jaki nigdy wcześniej się nie odważyłam i pozwoliłam, by jego słowa zawisły w powietrzu jak dym, który już mnie nie dusił. Wstyd, który próbował mi przekazać, już do mnie nie pasował. Nie powiedziałam tego głośno, ale cisza między nami była wystarczająca. Nie możesz wstydzić się córki, której nigdy nie chroniłeś. Dan zbliżył się o krok, jego głos był niski, ale ostry jak ostrze, którego nie trzeba było podnosić, by wyssać krew. Jeśli spróbujesz wziąć od nas choćby centa, powiedział, zobaczymy cię w sądzie. W jego głosie nie było żaru.
Żadnego gniewu. Tylko pewność. I to właśnie sprawiło, że wylądował. Usta Diane rozchyliły się, jakby chciała coś powiedzieć, ale nie padły żadne słowa. Brooke wydała z siebie sfrustrowany szloch, ale nikt się do niej nie odwrócił. Nawet Rick nie powiedział nic więcej, ponieważ po raz pierwszy zrozumieli, że matematyka się zmieniła. Nie będzie błagania, nie będzie kompromisu, nie będzie grania na poczuciu winy, historii czy tysiąca cichych sposobów, na które mnie szkolili. Było tylko to, córka, która nie potrzebowała ich aprobaty, mąż, który stał u jej boku i granica, której więcej nie przekroczą. Odeszliśmy bez słowa. Muzyka za nami rozbrzmiewała na tle smyczków i cichych śmiechów, próbując wypełnić przestrzeń, która się otworzyła. Ale dla mnie sala była wyciszona, jakby samo powietrze wiedziało, że coś się zmieniło. Dłoń Daną była ciepła w mojej, stabilna. Pewna. Mój kręgosłup wydłużał się z każdym krokiem. Nie oglądałam się za siebie, nie musiałam. Dopóki nie poczułem, jak jej palce zamykają się wokół mojego nadgarstka. Uścisk był zbyt znajomy, mocny, ale drżący. Catherine, głos mojej matki był cichy, ledwie przekraczał oddech. Odwróciłam się, wyglądała nie do poznania. Jej oczy były szeroko otwarte, a opanowanie zniknęło. Wyćwiczona gracja, którą nosiła jak drugą skórę przez dziesięciolecia, opadła. To, co pozostało, to rozpadająca się kobieta. Nie mówisz poważnie, wyszeptała, jesteśmy twoją rodziną. Nie odpowiedziałem od razu. Po raz pierwszy pozwoliłem ciszy spocząć na jej ramionach. Pozwoliłem jej w niej usiąść, poczuć ciężar jej słów, pustkę, która się za nimi kryła. Pozwoliłem jej poczuć prawdę, której nigdy nie chciała zobaczyć. Potem przemówiłem, nie głośno, nie okrutnie, po prostu spokojnie. Nigdy nie byliście moją rodziną, powiedziałem, przechylając głowę. Byłeś Brooksem. Jej twarz znieruchomiała. Jakby te słowa uderzyły ją w usta. Jej dłoń spadła z mojego nadgarstka, jakby została poparzona. Jej usta rozchyliły się, ale nie wydała z siebie żadnego dźwięku. Upadek nie był głośny, był cichy, prawie niewidoczny. Ale widziałem to wszystko. Widziałem, jak opadają jej ramiona. Sposób, w jaki jej palce drgały, jakby próbowały złapać coś, co już się prześlizgnęło. Sposób, w jaki jej oczy zwróciły się na Daną, teraz już nie ze złością, ale z niedowierzaniem. Nigdy nie wyobrażała sobie tej chwili, ani razu. Zawsze zakładała, że wrócę, ale bez względu na to, co zrobią, w końcu wrócę do domu. Ale tym razem nie odchodziłem w ciszy. Odchodziłem ze wszystkim, co sam zbudowałem i nie zostawiałem uchylonych drzwi. Szliśmy krok za krokiem, oddech za oddechem, oddalając się od ludzi, którzy kiedyś nazywali się moją rodziną. Za nami recepcja cicho szumiała, śmiechy, brzęk kieliszków.
Muzyka. Ścieżka dźwiękowa do czyjejś wersji tego dnia. Już nie naszej. I wtedy to usłyszałam. Szelest pospiesznych kroków, ostry szept zdyszanego głosu. Catherine, proszę. To znowu była Diane, jej słowa goniły mnie teraz rozpaczliwie. Nie odwróciłam się. Za nią głos Brooke przerodził się we wrzask. Coś o tym, jak wszystko rujnowałam, jak zasługiwała na coś lepszego, jak ukradłam światło reflektorów. Potem odezwał się Rick, niski i wściekły, przeklinając pod nosem, nie próbując już ukryć wściekłości, a jedynie starając się zachować resztki dumy, które mu pozostały. Wszystko przyszło na raz. Błagania, oburzenie, wściekłość. Idealna burza starego schematu. Tylko że tym razem nie stałam w samym środku. Nie odwróciłem się. Nie na łamiący się głos Diane. Nie na napad złości Brooke. Ani na gorycz Ricka. Ponieważ nie mówili do mnie. Mówili do wersji mnie, którą stworzyli, tej, która przeprosiła, która poświęciła się, która została. Ale ona już nie istniała. Ta dziewczyna, która czekała całe życie, by zostać dostrzeżoną, by zostać wybraną, w końcu wybrała samą siebie. Dan raz ścisnął moją dłoń. Cichy, solidny, obecny. I to było wszystko, czego potrzebowałam. Szedłem dalej. Pominąłem głosy, pominąłem szczątki, pominąłem lata, które spędziłem błagając o ochłapy. Nie potrzebowałem ostatniego słowa. Nie potrzebowałem zemsty. Nie potrzebowałem nawet zamknięcia. Niektóre rzeczy kończą się nie konfrontacją, ale ciszą tak ostateczną, że nic po sobie nie pozostawia. I w tej ciszy odnalazłem spokój. Nie ma następnej części. W tym miejscu historia się kończy. Żadnej konfrontacji. Żadnej zemsty. Tylko kobieta, która w końcu odeszła. Na zawsze.